Witajcie, kochani. Już jestem na żywo. E, poczekam, aż się rozniesie wieść, że już jestem. E, przychodzę dzisiaj do Was, kochani, z takim tematem e, trudnym tak naprawdę. Być może czasami wydającym się e, dla niektórych wstydliwym, e, ale w moim odczuciu niezmiernie ważne jest poruszanie tego tematu. E, kochani, a mianowicie chodzi mi o depresję i o temat odczuwania, przeżywania trudnych i niewygodnych e, emocji. Ja nie lubię dzielenia emocji na dobre i na złe. Uważam, że taki podział robi nam wiele krzywdy, ponieważ wszystkie emocje są ważne. Wszystkie emocje są ważne, są po prostu takie, które przeżywa nam się lekko i są takie, które są po prostu niewygodne i których nie lubimy. Tak? I powiem Wam, kochani, jak to wygląda w moim odczuciu, jak ja widzę w ogóle temat depresji ze swojego doświadczenia po prostu Wam opowiem. Ja zdiagnozowanej depresji nie miałam, aczkolwiek brałam środki przeciwdepresyjne, antydepresanty, tak, bo w bardzo trudnym okresie mojego życia, który trwał prawie cztery lata, po prostu nie mogłam spać. Cześć, Paulinko. Opowiadam o depresji. E, po prostu nie mogłam spać. Em, miałam po prostu ciągły mętlik w głowie i tak to jest w przypadku e, tych niewygodnych emocji, od których, e, od których ja wówczas uciekałam. Moja głowa cały czas po prostu analizowała, cały czas e, doszukiwała się, e, tak, i starała się znaleźć rozwiązanie. Rozwiązanie, którego po prostu nie widziała, więc umysł nie robił tego przeciwko mnie, on po prostu starał się mnie chronić, on chciał mnie wyciągnąć z tej trudnej sytuacji, ale efekt był taki, że prawie trzy miesiące nie spałam w ogóle. Aż wówczas poszłam na terapię i dostałam też właśnie antydepresanty. To to chciałam powiedzieć na wstępie. I jeżeli chodzi w ogóle o trudne emocje, o to, że niełatwo jest je przeżywać. Niełatwo jest, mi bynajmniej nie było łatwo, tak naprawdę osadzić się w tym smutku, który odczuwałam, zgodzić się na niego, przyznać się sama przed sobą, że miejsce, w którym się znajduję, jest po prostu, po prostu mi nie sprzyja. Po prostu jest do bani, tak? Bo naprawdę przez prawie cztery lata mojego życia było do bani. Do bani. I ja nie widziałam wówczas e, niczego e, naprawdę pozytywnego w moim życiu, tak? Ciężko mi było odnaleźć coś, z czego mogłabym się chwycić, e, aczkolwiek bardzo starałam, bo w tym czasie e, rozpoczęła się też moja droga rozwoju duchowego. Witaj, Patty. Mojego rozwoju duchowego, więc w zasadzie teraz z perspektywy czasu widzę, że nie było tylko do bani, ale wtedy tego nie potrafiłam dostrzec. Starałam się skupić na pozytywnym myśleniu i właśnie biorąc pod uwagę to moje doświadczenie, uważam, że pozytywne, pozytywne myślenie może nam czasami zrobić krzywdę. A mianowicie chodzi mi o takie szukanie tego, tych pozytywów na przymus, tak? Bo e, nie chodzi mi o to, żeby uważam, uważam, że w momencie, kiedy wydarza się coś złego w naszym życiu, przechodzimy przez jakąś trudność, to po prostu e, to wymaga zgody na to. To wymaga e, nie udawania, że tego nie ma i e, szukania na przymus czegoś, e, czegoś pozytywnego, tak? W momencie, kiedy ktoś nam mówi, wszystko będzie dobrze, inni mają gorzej, e, wcale nie jest tak źle, to to po prostu nam nie, nie pomaga, a właśnie tym bardziej nas jeszcze spycha w tą ciemność, bo wstydzimy się naszych emocji wówczas, wstydzimy się tego, że, że faktycznie odczuwamy smutek, bo jak ja mogę czuć smutek, jak ja mogę popadać w jakieś depresyjne stany, tak, e, nie jeść. Ja nie mogłam w ogóle jeść. Cześć, Patty! <laughs> Ja nie mogłam w ogóle jeść, cokolwiek zjadłam, to zwymiotowałam, schudłam z dziesięć kilo praktycznie i było mi głupio. Było mi głupio, że ja e, odczuwam tak skrajnie trudne emocje dla mnie, że rujnuję swoje zdrowie e, z jakiegoś błahego powodu, bo mi się nie układa w związku. No bez przesady przecież, prawda? Ludzie mają gorzej, e, tak? I, i właśnie dlatego to mówienie takich zwrotów w ogóle nie pomaga, bo w momencie, kiedy my jesteśmy w takim trudnym stanie, to nam jest ciężko zobaczyć to, bo w momencie, kiedy jesteśmy w takim naprawdę permanentnym strachu, strachu, tak, ja się bałam po prostu, że moje życie się skończy, tak? Nie dość, że sama nie chciałam już żyć, bo miałam takie momenty, kiedy naprawdę nie chciałam już żyć, to z drugiej strony bałam się, że to życie naprawdę się skończy, że w momencie, kiedy ja się rozstanę, po prostu już mnie nic nie czeka. <laughs> Tylko czarna dupa, <laughs> za przeproszeniem, naprawdę. Teraz się tak trochę z tego śmieję, ale E, naprawdę tak czułam wówczas i w momencie, kiedy jesteśmy w takim stanie, to jest nam ciężko zobaczyć, że faktycznie ktoś może mieć gorzej. Tak? E, dlatego uważam, że ważne jest poczucie tego smutku w sobie, powiedzenie sobie: okej, okej, naprawdę jest mi strasznie smutno, jest mi strasznie źle, boję się, że e, nie ma już nic więcej dla mnie, że już mnie nic więcej nie czeka, boję się tego, ale, ale może mam za co, coś, za co mogę podziękować. Tak? Nie szukać tego, że ktoś może mieć gorzej, tylko znaleźć coś, jakieś, jakieś dobro mimo wszystko w swoim życiu, tak? I tego jest tak dużo. Umysł naprawdę pójdzie, jeżeli pokażemy mu choć jedną rzecz. Choć jedną rzecz. I to może być taka drobnostka. To może być chociażby to, że nie wiem, mamy ręce, że możemy mówić, że mamy oczy, że widzimy świat, tak? To, to nie musi być nic materialnego, nic takiego e, namacalnego. To może być coś, ja w ogóle zachęcam w takich sytuacjach do tego, żeby szukać to, co mamy w sobie. Tak, właśnie tak to jest w tym stanie, dokładnie. E, szukanie, szukania tego, co, co mamy w, mamy w sobie, bo e, w takich emocjach ciężko jest tak naprawdę dziękować za to, że się obudziliśmy. Tak, w momencie, kiedy naprawdę jest, jest nam bardzo ciężko, to je, znaczy, żebym nie została źle zrozumiana. Oczywiście zawsze jest, za, każdy dzień, kiedy się budzimy, jest tym, jest warty dziękowania. O, oczywiście, tylko że po prostu kiedy jesteśmy w tak trudnych emocjach, to możemy tej wdzięczności za to nie czuć. I dlatego niezmiernie e, też ważna jest pomoc, tak? Potrzebujemy po prostu pomocy i e, za, zasięgnięcie po tą pomoc u specjalisty nie jest czymś, czego powinniśmy się wstydzić, bo to jest po prostu tak naprawdę walka o nas samych. E, ja się cieszę, że miałam w sobie tyle siły, że mimo wszystko wstawałam każdego dnia i mimo wszystko zawsze znalazłam powód do tego, żeby mimo wszystko wstać i żeby mimo wszystko zacząć ten dzień w jakikolwiek sposób i zrobić cokolwiek, co mogłoby mnie przybliżyć do siebie. Tak? I zaczęło się tak na dobrą sprawę od praktykowania jogi. Potem też weszła medytacja, tak i mnóstwo cudownych książek przeczytałam. I pamiętam, jak przeczytałam książkę Kasi Miller Chcę być kochana tak jak chcę, i tam kobieta opowiadała o tym, że dla niej w takim trudnym momencie jej życia wysiłkiem było ugotowanie zupy.
I to tak jest, że to ugotowanie zupy sprawia się, staje się po prostu wielkim wyczynem. I ja wówczas zrozumiałam, że ja nie jestem sama w tych uczuciach, że naprawdę jest całe mnóstwo ludzi, którzy być może w tym samym czasie przechodzą przez to samo, co ja, którym, e, dla których też zrobienie zupy jest czymś, e, za co mogą być dumni. Tak, joga bardzo pomaga w depresji, bardzo. Naprawdę i wdzięczność, i w ogóle medytacja, połączenie ze sobą, e, to jest to, to jest bardzo ważne, tak? Bardzo ważne jest też, e, bo w momencie, kiedy my już jesteśmy w takim naprawdę mocno depresyjnym stanie, to czasami to, to już jest często bardzo mocno pogłębiony stan, ale i dlatego tak ważne jest, ażeby reagować na samym początku, ażeby reagować na swoje emocje. W momencie, kiedy przychodzi do nas smutek, kiedy przychodzi do nas strach, to nie odpychać go, nie mówić, kurczę, nie, nie mogę się smucić, nie mam do tego prawa, bo przecież wszystko jest w moim życiu super. Albo, nie wiem, nie, nie mogę się y, wstydzić, bo, y, bo, bo wstyd jest w ogóle głupotą, tak? Albo, nie wiem, bo, bo w momencie, kiedy coś zrobimy, to nam y, mówiono w dzieciństwie, że jak ci nie wstyd. I potem jak się wstydzimy, to jest nam źle, bo myślimy, że to, co zrobiliśmy, było złe i dlatego się teraz wstydzimy, tak? E, czy że się czegoś boimy. Każda emocja jest niezmiernie ważna, każda emocja jest dla nas do, drogowskazem i pokazuje nam, jest dla nas po prostu informacją, tak? Strach nam pokazuje, gdzie się, koń, gdzie się kończymy, gdzie jest nasza granica, co za tym strachem jest czymś dla nas. E, mm, strach też może być bardzo motywujący, tak? Bo czasami boimy się czegoś nowego, a za tym, za tym strachem jest coś naprawdę niesamowitego dla nas, tak? Bo kończy się nasza strefa komfortu, ale właśnie ten strach nam to pokazuje. Pokazuje, e, gdzie jest nasza po prostu granica, tak? Tak samo złość. Złość pokazuje nasze granice takie nienaruszalne, tak? Mam na myśli to, że strach nam pokazuje granice tej strefy komfortu, a złość pokazuje nam granice, gdzie, e, której nie można przekraczać, tak? Przy strachu granica strefy komfortu to jest to, za czym możemy podążać i pójść, zrobić coś cudownego w naszym życiu, tak? Otworzyć się na coś nowego, a znowuż złość, kiedy ktoś przekracza nasze granice, e, taką naszą nienaruszalną e, strefę.
I powiem Wam, że e, aktualnie temat depresji uważam, że powinien być częściej poruszany, bo sama stykam się z wieloma wiadomościami, w których ktoś pisze, że po prostu odczuwa ogrom, ogromny stres, ogromny lęk, ogromny, e, ogromny smutek i że po prostu nie chce już żyć. E, I to jest przerażające dla mnie, bo e, wiecie, kurczę, życie jest takie piękne, nie? I ja e, jak przeszłam całą tą trudną swoją drogę, kiedy wyszłam z destruktywnego związku, kiedy pokochałam siebie, kiedy zobaczyłam, że tak naprawdę ja jestem jedyną osobą na świecie, która może mi dać właśnie to, czego ja potrzebuję. Jedyną. To jest, to jest mój obowiązek. Ja nie mogę tego zrzucać na inną osobę, bo nikt z zewnątrz nie wie, jak ja potrzebuję być kochana. Nikt z zewnątrz nie przeżył całego mojego życia, nie wie, jakie mam traumy, jakie mam urazy, jakie mam nawyki, jakie są moje podświadome jakieś lęki. To ja jedyna mogę je rozpoznać. I w momencie, kiedy ktoś czyni coś, cześć Aguś, i w momencie, kiedy ktoś czyni coś, co mnie w jakiś sposób tak krzywdzi, to tylko ja wiem, co ja czuję. Ta osoba z zewnątrz tego nie wie, ta osoba często z zewnątrz w ogóle nie ma świadomości, że nas w jakikolwiek sposób dotknęła. Więc jedynie kiedy ja będę siebie potrafiła rozpoznać, co, y, co mi wydarza dana sytuacja i dlaczego ona mi to robi, co się za tym kryje, y, czego być może nie doświadczyłam w dzieciństwie albo co doświadczyłam w dzieciństwie. Jedynie ja to mogę rozpoznać i jedynie ja mogę siebie otulić i jedynie ja mogę pokochać tą swoją część, która została odepchnięta, tak? Która, e, która nabyła pewien schemat, pewien kod. Tylko ja to wiem i tylko ja mogę sobie to dać. I w momencie, i dopiero kiedy pokochamy siebie z tymi naszymi wszystkimi słabościami, z tymi naszymi wszystkimi lękami, frustracjami, złościami, e, wkurwami, tak. W momencie, kiedy siebie pokochamy tak po prostu w pełni, możemy tak naprawdę pokochać życie. Życie. Bo życie też jest takie. Ono też jest e, pełne różnych trudności, tak? To jest normalne. To jest normalne. I e, dopiero kiedy przeszłam całą tą drogę i kiedy e, właśnie pokochałam siebie taką, jaką jestem, zaczęłam żyć pełniej. Dopiero wtedy, więc z drugiej strony też jestem niezmiernie wdzięczna za to całe doświadczenie, bo być może dalej bym tak, o, wegetowała.
Nie odczuwając e, w pełni siebie. Doświadczyć strachu w pełni, doświadczyć smutku w pełni jest doświadczeniem. Jest, e, jeżeli potrafimy doświadczyć w pełni tych trudnych emocji, łatwiej, łatwiej, piękniej jesteśmy w stanie doświadczyć tych, tych emocji, których pragniemy w swoim życiu, tak? Typu radość, szczęście, wdzięczność, miłość, tak? Wtedy jesteśmy w stanie doświadczyć ich naprawdę w pełnej krasie, bo w momencie, kiedy jest nam smutno w naszym życiu albo coś nam się nie udało i my, i my zgodzimy się na to, że tak się wydarzyło, to wtedy tą radość pełniej doświadczamy. A jeżeli nie będziemy chcieli doświadczać emocji też tych trudnych, to tych cudownych też nie doświadczymy. To nie jest tak, że my możemy doświadczać w życiu tylko tego, co jest piękne, a ominąć to ciemne, że tak powiem. Nie. Doświadczenie to doświadczenie. Jeżeli nie umiemy doświadczać jednego, nie doświadczymy drugiego. Jeżeli nie będziemy sobie w pełni zgadzać na to, że dzisiaj mam kurczę smutny dzień, to nie pozwolimy sobie na pełne odczucie tej radości. Ja teraz widzę, że ja zupełnie inaczej doświadczam radości czy szczęścia. Zupełnie inaczej. Ja się po prostu cieszę czasami jak dziecko. No jak dziecko po prostu. Nie za, bez zahamowania, bezwstydnie, po prostu bezwstydnie. I nie interesuje mnie to, czy ktoś sobie na zewnątrz pomyśli, że jestem szurnięta, bo się śmieję po prostu sama do siebie, jak idę po chodniku. Ale tym jest życie. Tym jest życie i jeżeli bym się na tym chodniku wzruszyła, to też siebie nie odtrącę i nie powiem: Iza, w ogóle co ty robisz? Co ty robisz? Wstydź się. Tak, bo tak nas nauczono. No, to tyle dla Was, kochani. Nie będę przedłużać. Mam nadzieję, że w miarę wartościowy był dla Was ten live. E, przyznam szczerze, że w dalszym ciągu jak e, robię live'y, to się trochę stresuję i e, filmy wychodzą mi trochę inaczej, tak czuję bynajmniej. Ale mimo wszystko robię te live'y, bo jest to wychodzenie dla mnie ze strefy komfortu, a czuję, że mam dużo do powiedzenia światu, dlatego chcę to czynić. E, bo to, jak wiele przeżyłam przez te prawie cztery lata mojego życia, e, trudnego doświadczenia i to, jak na nim wyrosłam, jest dla mnie po prostu darem. E, I chcę Wam pokazać, że naprawdę, naprawdę można i naprawdę warto e, żyć pełnią i warto doświadczać też tych trudnych e, sytuacji, bo one nas po prostu zawsze do czegoś prowadzą e, i każdy sukces, e, bardzo często sukces wyrasta z porażki. Ale temat sukcesu i porażki w zasadzie byłby na jakiś inny live. Buziaki dla Was, pa!